Dobra, witam. Mamy następną naprawę. Przecież jak ja mam takie nogi, to zawsze coś rozwalę. Stój tu. Dobra, mamy następną, może nie naprawę, a wymianę oleju, bo pytaliście się o wymianę oleju w skrzyni automatycznej. Mamy tutaj Mercedesa W dwieście dwanaście, dwa tysiące trzynasty rok. Będziemy wymieniać olej w skrzyni. No i oczywiście już na samym wstępie mamy problem, ponieważ korek spustowy jest obrobiony. Klient dostarczył nam cały komplet, nowe śruby, nowy korek, uszczelka, filtry i olej, także nie będziemy się z tym patyczkować korkiem, po prostu go wykręcamy i wyrzucamy. A ja Was zapraszam na materiał. Witam serdecznie, majsterkowicze. Słuchajcie, razem z internetowym sklepem Elit Polska przygotowaliśmy dla Was pewną ofertę. A mianowicie macie dostęp do strony internetowej, w której możecie zamówić części. Nie tylko części po marce pojazdu, ale również po numerze V I N. Czyli wpisujecie numer V I N i możecie w nim po prostu odszukać swój pojazd i dobrać właściwe części. A jak to zrobić? Już Wam pokazuję. Dobrze, jesteśmy w tej chwili w sklepie Elit. Tutaj mamy taką dosyć fajną, przyjemną zakładkę Znajdź samochód według V I N. Wciskając ją, wyskakuje tutaj możliwość wpisania numeru V I N. Dajemy szukaj. Znaleziono nasz samochód. Wchodzimy w to i tutaj macie wszystkie produkty, które pasują do waszego pojazdu. I załóżmy, że szukamy filtra powietrza. Wpisujemy silnik, filtry i tutaj nam wyskakują wszystkie możliwe dostępne filtry na stronie. Możemy sobie zamówić. Sklep oferuje oczywiście szeroki wybór części. Przeglądarka jest bardzo intuicyjna i prosta w obsłudze. Serdecznie zapraszam, a link do internetowego sklepu Elit Polska znajdziecie w opisie filmu. Jeszcze jedna ważna informacja. Do końca marca bieżącego roku na kod W H trzydzieści pięć dostajecie trzydzieści pięć procent zniżki na tarcze hamulcowe Brembo. Kod rabatowy dostępny w opisie filmu. Zapraszam do zapoznania się ze stroną. Pozdrawiam. Będzie pasował?
Powinien.
Mm. Słabo.
Większy nie wejdzie.
Dobra. Średnio.
Teraz tylko modlić się, żeby się odkręciło.
Damy radę. Kto jak nie my. Kurde mol.
Hm.
Za dużo razy.
Nie, nie ma szans. Ale jaja.
Ty no większym to już chyba nie wejdziemy.
Musimy. To jest co? Ósemka. Dziesiątka nie wejdzie.
A ten na szytę?
Daj mi kwadraciaka. O cholera. No to się zaczynają problemy.
Widzisz?
I to, i to jest tylko takie, wiesz...
No ja wiem, o co chodzi.
Przed Lexusem ten pan też był tutaj, tak? Tylko filtr olej. Śruba się ukręciła jedna. No to trzeba było nagwintować, przewiercić, nagwintować. Potem filtr tak się zapiekł, że...
Dalej nie wchodzi.
Tak się zapiekł, że zobacz. Ja go miażdżyłem. A nie jeszcze to odkręcić. Co ty? Wracam dookoła, koniec. Dobra, dawaj dziesiątkę. Ona jest aluminiowa.
Widzisz, jakie kurwa robi dziadostwo? Jaki korek.
Dziesięć. Nie wbijesz.
Chyba nie wbije. Co ty?
A dziewiątki nie ma.
Nie ma, nie ma.
Eee, próbujmy tym. Może coś.
Masz pomysł, no.
Bo to wystaje.
No, można próbować. Coś dopasować. Ale nie wiem, czy się na tyle za... Szku.
Trzymiesz? Nie wiem, czy to będzie ten otwór, czy jeszcze większy.
Większy. Czy one się tu zategują?
Tu.
Jeszcze większy.
Jeszcze większy?
Tak. Na razie daj większy. Jak coś to nabijemy. Ten za duży.
Ten był chyba mniejszy.
Mm. Jest.
Dobra, klucz. No, szybka akcja.
To teraz wbiłeś specjalnego?
Wiesz co? Pokażę ci za chwilę.
Trzymaj dwadzieścia cztery.
Bo nie chcę drugi raz tego ściągać.
Nie, nie, nie ściągaj. Nie.
Większy.
dwadzieścia cztery większy. Mamy takie, wiesz, do, jak masz obrobioną śrubę dookoła, to nabijasz i on się zakleszcza i odkręca, ale
Taka jakaś... No.
dwadzieścia sześć, zobacz.
jest.
Najgorsze, że nie będzie widać, czy się odkręca.
Nie wiem co, ale coś poszło. Jest, mamy to, no.
Jest?
To jest ciężko jest.
Zobaczcie teraz. Znowu Marcela nasadki jak pomogły. Jak widzieliście, wieloklin wbijałem tutaj do środka. Tutaj wbijałem wieloklin, nic nie pomagało. O, czekajcie, o tak będziecie widzieć. Tu nic nie pomagało. I tym zestawem do wykręcania, do obrobionych yy, nakrętek, śrub, udało się po prostu złapać go za, same, za samą końcówkę i wykręcić. Dobra, podsuwamy, zrzucamy, a tu macie taki zestaw. Powiem wam, on dał za to grosze, ale polecam wam. Naprawdę. No zobacz sobie, jak to wygląda.
Widzisz, Gonzo, co byś zrobił beze mnie?
O, gdzieś mogłem cię wyłapać, także jak coś, to będziesz na kanale. Tak, bo klient, który przyjechał, przyjechał z Niemiec do nas na usługę. Już? Tam jest zakręcony dół?
Tak.
Dobra, i teraz zobaczcie. Mamy tą miskę, na której mamy tutaj w tym miejscu magnesy. Tak, widać? Widać. Oczywiście na magnesach są opiłki, które musimy wyczyścić porządnie. I tu mamy teraz tą rurkę. No, klient nie dostarczył nam tej rurki nowej, więc teraz ja ją mogę swobodnie sobie wyjąć, ale przez otwór, jakbym ją wybijał, istnieje ryzyko, że ją połamię. Jakbym ją połamał, no to byłyby problemy, tak? A tą rurkę z reguły sobie wybijacie po to, ona wam tu wpadnie do środka i cały olej spłynie. No nie aż cały, bo tutaj jak widzicie jest jakiś rant, ale taka wysokość oleju wam wtedy spłynie. Oczywiście bierzemy wszystko, czyścimy, działamy tutaj. I co? Za chwilę się widzimy. Ja biorę i to wszystko umyję, szczególnie z tymi magnesami. Zobaczcie, ile opiłków. Ale to jest całkiem normalne. Każda skrzynia opiłkuje, więc jak najbardziej ma prawo być opiłek. Tym się nie przejmujcie, bo to jest całkiem normalna rzecz. Dobra, miska wymyta, magnesy wyczyszczone, rurka wyczyszczona, rurkę nasuwamy. Ona tutaj ma se kliknąć. Nakładamy nową uszczelkę. E, przypomnę, że to jest wymiana oleju w skrzyni automatycznej normalną, normalna, nie dynamiczna.
Jest tyle samo zwolenników do dynamicznej, co przeciwników. Ja do tego powiem Wam tak. Czy to dynamiczna, czy nie, ciężko mi powiedzieć. Jeżeli chodzi o, jeżeli nic się nie dzieje, to po co robić dynamiczną i wydawać kupę kasy, tak? Chyba że coś się dzieje ze skrzynią, to wtedy jak najbardziej. Dobra, mamy to poskładane. Jest nowa uszczelka. Dobrze, tam za Marcelem Micha jest przygotowana już. I teraz co jeszcze robimy w takim Mercedesie? Tutaj mamy zaślepkę na tej skrzyni. Wyciągamy tą zaślepkę, obracamy sobie konwerterem i ukaże Wam się e, taka śrubka z podkładką miedzianą na imbusa. Musimy to wykręcić, znowu obrócić, żeby ten spływ znalazł nam się gdzieś tu na tej wysokości. I tu zobaczcie, macie taki kanał mały. To jest chyba bodajże czwórka. Tu jest taki mały kanał, ja Wam to spróbuję pokazać jakoś tak palcem w tym miejscu. I tędy ma sobie spłynąć olej z konwertera, bo to będzie ciekło i ciekło i ciekło. Oczywiście odkręcamy tamtą śrubę, obracamy konwerter w dół tą śrubą, tak, spustową i tędy zrzucamy sobie olej. Także co, my działamy. Dobra, ja odkręcam ten korek spustowy, obracamy konwerter i zobaczycie sobie, jak tym otworem. Słuchajcie, na razie nie powiększamy, mam klienta koło siebie, ale klient sam zadecyduje, czy będziemy powiększać ten otwór. Ja z reguły zawsze powiększam ten otwór tak do szóstki, dlatego że no to będzie leciało i leciało. O no tu. Trzymaj to. Nie widzę. Nie widzę. Tutaj poświeć.
Chyba magnes.
Trzymaj.
Mhm.
Dobra, i teraz możecie zobaczyć po odkręceniu tego korka, jak z konwertera wylatuje sobie jeszcze olej. A przez dziurkę, o, w zasadzie tutaj trochę ją udrożniłem, to tak leci w ten sposób. Dobra, zrzucamy ten olej z konwertera. Jak przestanie lecieć, to widzimy się za chwilę. No, a możesz zobaczyć, jak to sobie leci, jak chcesz.
Tu? No przez dziurkę tam leci se tako.
Mhm, mhm.
Wiesz, tam będzie zapaćkane, tak? No to jest normalne. To, to jest serwisowy taki zlew, on będzie właśnie zapaćkany.
Tak, tak.
Ja tam zapsikam benzyną i on, wiesz, jak go sobie odpalisz, to on i tak, i tak mimo wszystko rozprowadzi. Ale tak jak mówisz, no nie robić tego, no to tak jakbyś, kurde, molek, nie wiem, no wykąpał się, a stare gacie założył.
No, tam gdzieś czytałem taki tekst, to się śmiałem, wiesz, że iść na wesele i się oglądać, czy, czy nikt nie czuje, że śmierdzi, coś takiego.
No, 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 no.
Nie, nie.
Zleci.
Zleci. Oczywiście jak tu przestanie lecieć, to jeszcze konwerter obrócę, po to, żeby on był w pionie i zleciało jak najwięcej oleju.
Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah.
Yo, no, I ain't the type to give up. If I do something, man, I do it till I get what I want. I turn a business out of nothing into something I love. I got a poker face, but honestly, I'm not one to bluff. I flip a switch, never miss, man, I always stay up. Don't let them see you, bitch, always have a plan to stay tough. This life ahead of you ain't easy, it was built to be rough. But that's what makes a personality is tragedy, bruh. Uh, so keep your head on your shoulders. Now we ain't out here moving rocks, we out here moving boulders. Now we ain't getting posterized, we out here making posters. And we ain't got nothing to hide, we move forward like soldiers. You better wake up for the pay stub or you'll pay up. Don't make love to the game, bruh, fuck the game up. Change up, rearrange stuff to your greatness.
Dobra, jesteśmy na tym etapie zrzutu tego oleju. Konwerter został już obrócony, po to, żeby to wszystko ściekło. Zobaczcie, że ładnie cieknie. Ale mamy klienta obok, klient dostarczył nam osiem litrów. A tutaj, zobaczcie, już mamy tyle. Już jest osiem, jakieś dwieście, osiem trzysta zeszło oleju. No i teraz klient chodzi w lekkiej panice, co zrobić, bo oleju braknie. Ale klient nie wie o tym, że my mamy hurtownię za rogiem i słuchajcie, do, do hurtowni mamy dosłownie dwie minuty spacerkiem. Dobra, niech to se ścieka. Będzie zaraz gotowe. Dobra, korek mamy z powrotem wkręcony. Tutaj już wszystko wymyte benzyną. Tam trochę więcej w tą zaślepkę psikajcie sobie benzyny. Jak przyjdzie do odpalenia, auto ruszy, to on sobie jeszcze wypłucze ten olej, który tam jest. Dobra, zakładamy zaślepkę, montujemy skrzynię. No i zaraz wam pokażę, jak napełnić olej w takiej skrzyni. E, miskę. Jaka skrzynia? Faktycznie miska. Dobrze, filtr mamy nowy założony. Wycieramy ładnie tutaj to miejsce, gdzie przychodzi uszczelka na sucho i zakładamy miskę.
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work eight hours, I'ma work nine. If the shoot tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. I'm never gonna look back. Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same, 'cause that's what it takes. I take shots to the top, I'll get it. I got one life, I'ma do all to win it. I do what's right, push until I fall, I'm slipping to get back up. Always stand tall, I'm grinning. I got cuts real deep, been bruised and scarred. I had to learn how to think with my head not heart. I've been chewed up, spit out, torn apart, but picking up all the pieces is a form of art. I'm never gonna look back.
Dobra. Mercedes, miska już, a światło zasłania. Miska już podokręcana. Korek jeszcze nie dokręcony. Dlaczego? Bo nie mamy oleju. Musimy teraz wziąć, wlać olej. Zalewamy świeżym olejem. A wy sobie obserwujcie.
E, dobra, możesz odpalić.
Okej.
Już? No. Dobra. Jesteśmy na etapie wlewania siódmego litra. Mhm.
Nie, bardziej w tą stronę się tak.
Dobra. Mamy rozgrzaną skrzynię trzydzieści sześć trzydzieści pięć stopni. I zaczynamy zmieniać biegi pomału. Możesz przełączać biegi pomału. Nie, tak trzy sekundy, każdy, nawet sport i tak dalej. No i odpowietrzamy teraz, słuchajcie, tą skrzynię. W ten sposób. Dobra. Silnik pracuje. Skrzynia nagrzana, została odpowietrzona. I co? Gasimy go i teraz sprawdzamy poziom oleju. Dobra, możemy gasić. Ja jestem na parkingu. I zaraz się okaże, czy musimy uzupełniać olej, czy nie musimy. Trzymaj to, daj mi małą grzechotę.
Gdzie ją położyłeś?
Nie wiem. Co teraz robimy? Wykręcamy sobie korek. Leci. Jest rozgrzana do, widzieliście jakiej temperatury roboczej.
Cyk. Wystarczy. Olej wylatuje, czyli znaczy, że ma dobrą ilość oleju w skrzyni. O. Mhm. Także spokojnie, jak dają Wam w zestawie osiem litrów. Jeżeli zrzucacie z konwertera, to osiem litrów Wam spokojnie wystarczy. Dobra. Trzeba jeszcze przejrzeć, czy nic nie cieknie dookoła spod tej uszczelki. Jak nie ma wycieków, no to mamy skrzynię już ogarniętą. Sucho jest, sucho wszędzie dookoła. Dobra. I w ten oto sposób mamy wymieniony olej w skrzyni automatycznej. Akurat w tym wypadku Mercedes W dwieście dwanaście? Tak jest. Dobra. My przechodzimy jeszcze do mostu, także jeszcze Wam nagram wymianę oleju w moście. Wypluj te słowa. Zaraz będziemy most robić jeszcze. Dobra, możesz się podstawiać. No i tak jak to ruszyło, zaczęli ludzie z całej Polski przyjeżdżać.
I z zagranicy.
I z zagranicy.
Odejdź, kurde, bo cię obryzga.
Nie, tam. Takie coś nie bryzga.
Nie, wcale. <laughs>
Nie jest taki chyba straszny, nie?
Nie,
Ten olej. Ty, tylko trzysta pięćdziesiąt tysięcy.
absolutnie nie. Nie, tak tragedii nie ma.
No nie, to, to jak tamten pokazywał sto czterdzieści tysięcy, taka czarna maź była, on to rozebrał cały, ten Pardi. sto czterdzieści tysięcy tylko, kurwa.
Nie, zobacz, jak ładnie wygląda.
Ale
Od początku nigdy nie wymieniany. Ładniusio.
on jakąś maszynę podłączał.
Żeby przepukała.
Nie, nie, czy huczy. <laughs> Maszyną do tego.
Aha. No.
Ja się, ja byłem w szoku, jakaś maszyna czy huczy coś.
A mówisz o tym Seacie?
I się okazuje, że ten wyzwał całą hurtownię.
Ty. Ja pierdzielę, jaja takie nieprzeciętne.
<laughs> Bo mówi, mnie to przysłali.
Ja jestem ogólnie spokojnym człowiekiem. Wszystko spoko.
Tak.
Ale tak, przysłali mi filtry, nie te. No to już auto stoi na podnośniku. To jeszcze w Miłoszycach było. Dobra, następny mi coś wysłali. Znowu nie to. Dzwonię i mówię, słuchajcie,
Łożysko z piastem było.
Wyślij mi piastę z łożyskiem do Seata. Dobra, nie ma sprawy, już wysyłam. A już taki podminowany nawet byłem.
Wysłali na, na trzy śruby.
Wysłali mi, ja rozpakowuję, mam na cztery śruby, patrzę na trzy.
Bluzgał ich, kurde.
Dobra, szybko podmienili na cztery śruby. Dali mi na cztery śruby, ja się odwracam. Ty, wyślij mi jeszcze to na trzy śruby. <laughs> Jedna na cztery, druga na trzy. Ktoś, wiesz, robił i...
I, i dał od innego auta.
<laughs> Dobra, dawaj e, młotka.
To są warsztatowe historie właśnie.
I śrubokręt, bo to jest to samo.
Śrubokręt?
Też. Ta sama historia.
A jak gościu na hurtownię poszedł klocki hamulcowe wziąć i dostał klocki, przyszedł i rzucił <laughs> kurde w sprzedawcę, że nie to mu dał.
Tak, do Mercedesa.
Że nie to mu dał. A on mówi, ale to dałem co trzeba. On wymienia, dostał inne klocki i zaraz przyszedł i mówi, żeby dali mu tamte, co wcześniej dał. Bo okazuje się, że ktoś mu inny ten jarzmo dał i inny zacisk. <laughs> I dwa komplety musiał kupować.
No widzisz, bardzo.
Ktoś kombinował kiedyś.
Co ja tutaj robiłem, to tylko przez ten czas dwie poduszki usuwania amortyzatora zgniły. Jedna dwa lata temu, a druga teraz.
Mm.
No to wymieniłem.
Daj ten młotek. Ja nie wiem, czy ja tu wejdę.
Po prostu, po prostu zgniły.
Ale na przedłużce jakby było, to byś wlazł.
No, jakby było. Ta króciutka.
Oj, no co, kurde.
Daj tą króciutką.
Trzymaj.
Dobra, wchodzi.
To nawet z, krzyże, z grzechotką możesz iść.
Dobra, dobra, no.
Czemu zmieniłeś lokalizację?
Co to?
Czemu
Bo tam, już ci mówię, bo tam...
Miłosz?
Dobra. Mercedes W dwieście dwanaście zakończony. Jak mogliście zobaczyć, wykonywaliśmy wymianę oleju w skrzyni biegów i w moście. Także tyle, co mi się udało nagrać, to nagrałem. Oczywiście opublikujemy to w weekend. Ja Wam serdecznie dziękuję za uwagę. Klientowi, który przyjechał aż osiemset kilometrów. Tak, słuchajcie, osiemset kilometrów przyjechał właściciel tego pojazdu po to, żeby wymienić tylko i wyłącznie olej w skrzyni i w moście. Za co serdecznie mu dziękuję za zaufanie. Dobra, a my bierzemy się za następną naprawę. Pozdro!